Nie lubię nagrywać zimą, bo jest wtedy zimno, aczkolwiek zdjęcia lubię robić zimą, bo wtedy ten samochód trochę inaczej jest wyeksponowany. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy import aut z USA tego typu, czy też innego, w sumie o podobnej wartości czy klasie, opłaca się? Zrobiłem research po swoim Excelu, który <laughs> na koniec dnia nie pali się na zielono, ale to o tym może troszeczkę później. Najpierw chciałbym Wam powiedzieć, że w ostatnim odcinku odbieraliśmy samochód z oklejenia i zostało bardzo dużo jeszcze elementów, które trzeba zrobić, żeby ten samochód wrócił na drogę. Czyli może najpierw, zanim zaczniemy opowiadać o tym, co jeszcze trzeba było dokończyć i żeby ten samochód wrócił na drogę, może krótkie przypomnienie dla tych, którzy są nowi na kanale, czy też przypadkowo weszli na kanał i chcą zobaczyć, czy faktycznie i noszą się z zamiarem kupna samochodu z USA i czy faktycznie to się opłaca. Także może krótkie przypomnienie i za chwilę wracamy do tego, co jeszcze trzeba było wykonać, żeby jeździć. Dokładnie rok temu w grudniu pojawił się na aukcji mój egzemplarz i muszę przyznać, że polowałem na Carrerę GTS, a nie na S. I dosłownie przez telefon od niechcenia wrzuciłem dla swojego operatora kwotę, która weszła i po chwili stałem się posiadaczem Simon, czyli 911. Auto, jak widzicie, nie było mocno uszkodzone i nie miało żadnych szkód wcześniej, więc uznałem, że to zrządzenie losu. Odbudowa trwała dłużej niż zakładałem i mimo nowych części i regularnych dostaw odzyskałem auto po upływie 7 miesięcy. Dość długo, ale nic na to nie poradzę. Po prostu już tam nie robię swoich aut. Jak widzieliście na nagraniu, samochód był uszkodzony prawą stroną, w sumie lewą stroną. Miał uszkodzone światło. Koło stało na swoim miejscu, więc nie było ruszone, sprawdzaliśmy, wszystko jest git. Natomiast tylne poszycie było uszkodzone wraz z kołem, które tutaj było delikatnie krzywe. No i w związku z tym, że podchodzę do tego jak do wykończenia domu. Jeżeli ktoś z Was wykańczał dom, mieszkanie, to wie lub ewentualnie się dowie, że jeżeli czegoś do końca wszystkiego nie zrobicie i zostawicie ten mały element do zrobienia, to ten element będzie wisiał bardzo długo. Kabel niezawieszony, niezawieszona lampa, czy też ewentualnie nieskończona listwa. I to będzie tak, że żonka będzie przychodziła i mówi: w końcu zrób to, a ty będziesz mówił: nie przypominaj mi kurwa co 5 lat. Zacznijmy od tych mechanicznych rzeczy, które mieliśmy tutaj. Ale najpierw sondowaliśmy, że, bo tam były zaznaczone 3 wahacze pod znakiem zapytania, więc ktoś dla własnego bezpieczeństwa, jak opisywał samochód czy szkodę, zaznaczył 3 wahacze, które są w tamtym miejscu. I w sumie uważałem, że jak wymienimy jeden tak naprawdę, który był widoczny, ten wahacz od dołu, to będzie temat załatwiony. Koło nie wróciło na swoje miejsce. Okazało się, że potem musieliśmy wymienić taką długą śrubę. Ta śruba była też dosyć no, dziabnięta. Skończyło się to na tym, że postawiliśmy to na geometrię i mimo wymiany tej śruby, tego wahaczu dolnego, nadal nam nie wychodziła geometria. Ale jednak decyzją moją było to, że wymieniamy wszystkie te trzy wahacze, czyli pozostałe dwa plus ta zwrotnica i słuchajcie, i wszystko wróciło do normy. Ta lampa była uszkodzona. I ja jakoś tak z uporem maniaka chciałem naprawić tą lampę i jakby w jakimś tam stopniu wierzyłem, że jednak uda się te bebechy gdzieś przełożyć, zrobić, tak dalej, tak dalej. Nie. Czyli zawsze we wszystkich moich samochodach wstawiam taki właśnie oto korek. Stało się to tradycją, ze względu na to, że po prostu we wszystkich samochodach mam tego typu korek z Porsche Exclusive. On jest zdecydowanie droższy niż zwykły, więc zawsze na koniec budowy otwieram, zmieniam, wyrzucam stary i wkładam ten. Natomiast jeszcze, słuchajcie, jak widzicie, tył jest dosyć, no coś tu brakuje, prawda? Brakuje tu przede wszystkim napisu Porsche Carrera S 911. Kurczę, już nie pamiętam. Tak, natomiast też był problem z tym, że jak zderzak był, w ogóle musiałem kupić nowy zderzak. Zderzak przyszedł z napisem, został pomalowany, zamontowany, ale chłopcy, którzy wykonywali pracę, stwierdzili, że sorry, ale słuchaj, nie wstawimy Ci tego, bo będziesz przede wszystkim oklejał ten samochód. Tu na tył, słuchajcie, są takie specjalne szablony, które musicie albo gdzieś zdobyć, albo pożyczyć, albo pojechać do Porsche. Po prostu ten szablon i się wkłada wszyściutko, cyk, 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 literki przykleja i wtedy one wszystkie stoją jak żołnierze pod jedną linijkę. Natomiast tego nie uczyniłem, jak widzicie, nadal jest to niezrobione. Samochód jeździ, użytkujemy i to jest właśnie tak, jak już wcześniej mówiłem, jak czegoś nie zrobisz przy trwaniu budowy, to potem się to mści, potem nie ma czasu i tak dalej, i tak dalej. Trzeba wspomnieć o tym, że jak założyliśmy wszystko do kupy, to mieliśmy, przynajmniej mój mechanik, który wykonywał wszystkie prace, które przyczyniły się do tego, że ten samochód w sumie wyjechałby na drogę, stwierdził, że są i są jakieś niepokojące odgłosy ze strony skrzyni biegów. Wiadomo, że uderzenie, pamiętajcie jeszcze, że jeżeli będziecie szukać czy 911, czy Caymanów, czy Boxsterów, czy jakichkolwiek samochodów związanych z Porsche, to musicie być świadomi, no i być czujni, żeby po prostu nie podpalić się przy zakupie. Bo każde uderzenie w koło w przypadku Boxstera czy Caymana, no na przykładzie mojego Caymana GT4, gdzie jest wyrwana półoś, może się to w najgorszym przypadku skończyć tym, że będziecie mieli rozpołowioną skrzynię. Chociaż W moim przypadku akurat się to nie wydarzyło, no ale słyszałem, że bywały takie akcje, że jak dostała skrzynia, czyli dostało koło, to skrzynia uległa awarii. Natomiast w GT4 była taka akcja, że trzeba było wymienić uszczelniacz i temat załatwiony. I auto, i skrzynia pracuje w dużych obciążeniach, działa płynnie, niesamowicie, więc jest ok. Natomiast tutaj, w tym samochodzie, najpierw wysłaliśmy, w ogóle słuchajcie, jeżeli chodzi o skrzynię, to muszę rekomendować, ponieważ zostało to zrobione ok, rekomendować pana Teodora z Poznania, gdzie on się zajmuje właśnie skrzyniami PDK i nie tylko. Natomiast robił mi dwukrotnie i dwukrotnie jesteśmy zadowoleni z jego usług, aczkolwiek przy ostatniej usłudze no muszę przyznać, że wąż, który wchodzi jest odpowiedzialny za chłodzenie i dystrybuuje płyn chłodniczy, nie był spięty i dobrze, że to się stało na postoju, wywaliło płyn, więc trzeba było zacząć procedurę odpowietrzania i zalewania płynu chłodniczego do samochodu od początku. No ale czas takie się rzeczy zdarzają, nie mam pretensji. Natomiast samochód, słuchajcie, pojechał na lawecie, tam została ta skrzynia w sumie nie zdemontowana, tylko udało się to zrobić na samochodzie. Skończyło się to oględzinami i wymienieniem, tak mi się wydaje, z tego co słyszałem, bo tym się zajmował mój podwykonawca, mechanik, uszczelniaczem i jakimś simmeringiem. I to skończyło się właśnie dobrze. Samochód działa bez problemu, został wymieniony dwukrotnie olej, plus do tego, słuchajcie, jeszcze wymieniona została miska. Ci wszyscy, którzy może nie mieli do tej pory styczności z wymianą oleju w skrzyni biegów, to pamiętajcie, że jest tam taka misa olejowa, która jest chyba, z tego co pamiętam, plastikowa całkowicie. Więc to wymieniliśmy. Pamiętajcie też o tym, żeby to wymienić. Więc już jak poszliśmy w kierunku z sprawdzenia tego wszystkiego, wjechał nowy olej, jeden, drugi, bo tam z tego co pamiętam to są takie dwie komory. Jeżeli się gdzieś tam mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. I ta miska. Samochód działa bez problemu, wszystko jest ok, jak najbardziej. W trybie sport są wyczuwalne takie malutkie popcorny. One nie są agresywne, one są takie, słuchajcie, delikatne, miękkie. Więc jakby też tak samo na Sport Plusie Skrzynia reaguje, samochód jest bystrzejszy, więc jest naprawdę wszystko przeze mnie przetestowane. Aczkolwiek za chwilę ruszamy w taką dosyć długą trasę, jakim jest wyjazd do Livigno. W sumie chcemy pojechać na imprezę St. Moritz, gdzie nigdy tam nie byłem. Chciałbym zobaczyć i dotknąć tej motoryzacji, która właśnie jest tam pokazywana. Ale wracając do tego pytania, które zostało zadane przeze mnie na początku i które jest w tytule, czy się opłaca import aut z USA? To zależy. Wszystko jest uzależnione od tego, jakim dysponujesz doświadczeniem w danej marce. Ja natomiast uważam, że złożyłem tych samochodów już kilka, znaczy nie ja osobiście, tylko robią to ludzie, których darzę zaufaniem, więc jakby oni to robią. I wybieram warsztaty, które nie są najtańsze i też nie są najdroższe, więc to wypośrodkowuję to wszystko. I muszę przyznać, że nadal jeszcze gdzieś tam brakuje mi pewnego większego doświadczenia, żeby przewidzieć niektóre rzeczy. Czasami już dzisiaj po zdjęciu wiem, ile może wynieść naprawa, ale zazwyczaj są to jakieś widełki. Ale te widełki już z perspektywy czasu zaczynają się mocno zawężać, więc już kiedyś rozstrzał był taki, teraz jest już taki, podawany przeze mnie. Więc jeżeli ktoś ma ochotę się posiłkować moim doświadczeniem, zapraszam. Instagram jest znany, rajdowy Felix Lifestyle, więc zapraszam. Słuchajcie, samochód relatywnie wylicytowałem niedrogo. Wybaczcie, że nie będę przedstawiał Wam jakby jakiegoś Excela, bo to nie o to chodzi, ale jeżeli ktoś jest faktycznie zainteresowany i chciałby mniej więcej poznać, jak to i z czym to się je tak na literka, na cyferkach, no to zapraszam do mojego Instagramu i ja jestem w stanie Wam to wszystko gdzieś tam przedstawić. Natomiast dzisiaj już wiem, że jeżeli samochód robisz na sprzedaż, to nie ukrywam, że niektórzy potrafią dosyć mocno oszczędzać, bo gdzieś poduszkę, bo mając ten bufor i tą poduszkę i tą przestrzeń, gdzie mogą zarobić, strasznie ją spłycają, czyli nie robią tak jak ja, że ja to robię dla siebie i robię z części, które uważam no, przede wszystkim za bardzo dobre lub nowe, a w tym przypadku jak prześledzicie całą tą budowę, to zatrudniałem do wykonania tego przedsięwzięcia nowe części. Fakt faktem, że niektóre rzeczy były używane, ale to naprawdę takie, które Gdzie przychodziły wyceny z serwisu i na przykład takie małe kierunkowskazy z jakimś tam sterownikiem kosztowały 2700 zł, gdzie taki sam naprawdę, no prawie nowiuśki z demontażu z drugiej ręki kosztował około 800-900 zł wraz z przesyłką, więc jakby no trudno było nie skorzystać. A to nie był element, który można było powiedzieć, że nie tylko i wyłącznie w serwisie, więc jakby zbierając do kupy te wszystkie rzeczy, moja budowa mniej więcej, no co by nie mówić, zamknęła się powyżej moich oczekiwań, ponieważ już dzisiaj wiem, tylko to też, słuchajcie, jest tak, że jak robisz to dla siebie, a nie chcesz na tym zarobić, to zawsze na przykład opony, które wziąłem Michelin, a mogłem wziąć jakieś, powiedzmy, niższej klasy. Felgi mogłem jedną tylko odrestaurować, a nie cztery. Mogłem, powiedzmy, gdzieś zostawić używane rzeczy, które w sumie na pierwszy rzut oka nie byłoby to widać, ale po dłuższej eksploatacji mogłyby się zemścić, czyli mogłyby wywalać jakieś błędy i tak dalej, i tak dalej. Starałem się dobierać tych podwykonawców, jeżeli chodzi o jakąś konwersję tylnych lamp, czy naprawy tej przedniej lampy, starałem się dobierać takich, tak jak już mówię, że no nie z najwyższej półki, ale takich ludzi, którzy w miarę to wszystko ogarniają przez dłuższy czas i mają do czynienia właśnie czy z Porsche, czy też ewentualnie są już długo na rynku. No i żeby też jakby nie kluczyć i nie opowiadać tutaj banialuk, czy się opłaca, czy nie. Opłaca się, powiem Wam, dzisiaj mamy rok 2026 i śmiem twierdzić, że dzisiaj się opłaca. Dolar jest niski, bo dolar jest tam 3,70 coś, więc moim zdaniem zakup samego samochodu wychodzi fajnie, atrakcyjnie. Wszystko kwestia jest, słuchajcie, to jest ciężko jest określić jeden do jednego, że ten będzie tyle kosztował, a kolejny będzie tyle. To jest wszystko łut szczęścia, cierpliwości i tego, jaki masz budżet i jakim dysponujesz. Oczywiście w przypadku tego samochodu wylicytowałem go naprawdę w relatywnie dobrej cenie, plus opłaty i tak dalej, i tak dalej. W miarę mi się ten samochód klarował, że wyjdzie naprawdę dosyć fajnie, jeżeli chodzi o finanse. Natomiast jak dołożyliśmy te wszystkie elementy, dołożyliśmy ten spoiler, który można było zostawić oryginalny. Spoiler też kosztował około 5000 zł, więc jakby można było odliczyć, można było inne opony, ale już o tym wspominałem. Więc jakby dużo rzeczy O te wszystkie rzeczy, które wkładaliśmy, to były w sumie albo nowe, albo były dwa razy przepatrywane czy dobierane i jakby to generowało nam większą kwotę w ostatecznym rozrachunku. No i tutaj muszę przyznać, że potem sprawdziłem to wszystko, to takie drobne pierdoły, które na końcu też zaważyły, że w Excelu pojawiła się prawie czwórka. Wiecie, co było najgorsze? Ta końcówka, ta wykończenie. Jak zebrałem te wszystkie rzeczy do kupy, czyli zwrotnica, wahacz, wahacz, olej, jeden, drugi, płyny. Sprawdzaliśmy też między innymi, aha, tam jeszcze półoś dojechała na koniec, ale to już jeszcze wcześniej. Opony, teraz opony zimowe, rejestracja, opłaty. Na sam koniec zebrało się tak dużo tych elementów, że tak jak już mówiłem, zbliżyłem się do kwoty 400 tysięcy złotych, mimo że samochód kupiłem zdecydowanie za niższą cenę. Te wszystkie elementy spowodowały, nawet słuchajcie, nie szczędziłem finansów i mimo to, że naprawdę zostałem dobrze finansowo potraktowany przez chłopaków, którzy mi robili detailing, więc nie szczędziliśmy na tym, wszystko zostało perfekcyjnie przygotowane, odrestaurowane, jak ja to powtarzałem, odszczurzone, więc jest przyjemność usiąść do tego samochodu, który w sumie był naprawdę dosyć mocno zniszczony, a dzisiaj jest perfekcyjnie, schludnie oddany do użytku. Jak na budowie, nie? Dodatkową wartością dodaną przy naszej tej współpracy i kooperacji to też jest między innymi folia na całym samochodzie, która naprawdę dosyć fajnie zabezpiecza. Dzisiaj umyłem ten samochód dosyć tak szybko i pobieżnie i na pewno w takiej procedurze bez folii bym samochodu nie umył. Natomiast pozwoliłem sobie go tak umyć, bo wiem, że jest folia i która chroni lakier. I naprawdę uwierzcie mi, że do tej pory uważałem, że ta folia jest beznadziejna i ona tylko przeszkadza, nie pomaga. Umyłem samochód, jest perfekto, jest naprawdę dosyć fajnie samochód wygląda. Zresztą na przebitkach widzieliście. Powiem Wam tak, że marzenia nie mają cen, ale wiadomo, że żeby czasem nie przeszarżować przy tych licytacjach i pamiętajcie, żeby też się nie napalać i z głową, i z jakimś rozsądkiem to robić, ponieważ możecie się trochę przeszacować, przeinwestować.
Ja natomiast, jak zestawiam dzisiaj swój samochód z tym wyposażeniem, jedyne to też trochę się broni moje wyposażenie, bo jest trochę dokoksowane, jeżeli chodzi o elementy, gdzie fani Porsche to doceniają. Zwykli ludzie mogą tego nie docenić, oni tam albo handlarze. Natomiast ci, którzy szukają samochodu, to docenią. I tu też się trochę ten mój samochód broni. Natomiast jeżeli byście... Może inaczej, ja to robię tak, że ja kupuję samochód z sercem, odrestaurowuję go, czy go naprawiam, robię i jeżdżę. I jeżeli albo powiedzmy nie ma chemii i flow między nami, aczkolwiek jeszcze się nie zdarzyło, to samochód lub mam problemy finansowe, to też jakby samochód sprzedaję. Lub ewentualnie go poniżej wartości mojego Excela sprzedaję. Natomiast jeżeli miałbym być szczery, to zawsze ten samochód będzie tańszy, jeżeli sobie chcecie ten samochód zostawić. A jeżeli myślicie i nosicie się z zamiarem jakiegoś zarobku na tym samochodzie, to pamiętajcie, że zawsze będziecie mieli tą opinię, że z USA, że rozbity. I jak ktoś będzie chciał zestawić sobie te dwa samochody, mój, który gdzieś tam jest w wartości, dzisiaj jakbym wystawiał, to bym gdzieś wystawiał ten samochód za 390-400 tysięcy. Tak mniej więcej chciałbym, ale to wtedy bym wyszedł na zero. Natomiast wiem już dzisiaj, że można kupić podobne egzemplarze, bo nigdy nie jest jeden do jednego taki sam, że można kupić podobne egzemplarze w kwocie, słuchajcie, około 420-450 tysięcy. Z tym podobnym przebiegiem, ale nawet i mniejszym, ja mam dzisiaj 63 tysiące, w tym samym roczniku i w podobnym, powiedzmy, wyposażeniu. I też jeszcze, uwaga, salon Polska. To też jakby rzutuje na to, że ten samochód z USA jest trudniej sprzedać, bo bardzo dużo ludzi ma takie przeświadczenie, że ten samochód jest słabszy, gorszy, że rozbity i tak dalej, i tak dalej. Ale też jeszcze jakby chciałbym Was uświadomić, że nie skreślajcie tego. Nie to, że chcę Wam sprzedać samochód, czy reklamuję swój samochód, bo chcę go sprzedać. Nie, żadnych tych rzeczy. Natomiast zawsze będzie tak, że jeżeli to robicie sobie, jeżeli nie wiem, nawet znajdziecie taki samochód z USA i dowiecie się i prześledzicie historię i ktoś Wam transparentnie pokaże z naprawy, gdzie była robiona naprawa i na jakich częściach i wszystko to udokumentuje, to uważam, że nie ma się czego bać. Oczywiście zdarzają się ludzie, którzy próbują robić to bardzo tanio i bardzo szybko i jakby no stąd tkwi potem ta cena, stąd mamy tą cenę, że ta cena się z niczego nie bierze, bo Nauczony doświadczeniem w przypadku tego samochodu, no nie ma opcji, żebym to sprzedał za 300 tysięcy złotych, jak już wiem, że wydałem około 380 tysięcy. Nie licząc mojego czasu, nie licząc telefonów, nie licząc problemów, przykrych sytuacji, dyskusji, bo nie wiem, ja nie wspominałem, ale ta lampa, która tutaj była, no była dyskusja taka, że sprzedałeś mi niekompletną lampę i teraz co dalej, tak? Więc jakby i nie liczę jeszcze tego, że jeździłem do Warszawy i z powrotem kilkukrotnie, żeby nagrać szereg odcinków, czy też nawet dopilnować tej naprawy. Więc jakby tego w ogóle nie liczę. Jak ja bym miał to policzyć i albo się utrzymywać z tego i żyć z tego, to uważam, że to byłby ciężki chleb, bo po pierwsze ciężko jest sprzedać, tak mi się wydaje, w tej chwili, bo teraz naprawdę wszystkie samochody stoją i teraz warto jest spróbować coś znaleźć, bo być może jeżeli ktoś chce dosyć mocno sprzedać lub się odblokować, to to jest ten czas, żeby zaproponować mu jakąś niższą kwotę i stwierdzić, sprawdzić, czy się złamie. Ja to nazywam, czy spuchł już, i sprawdzić, czy już spuchł i wtedy wynegocjować lepszą zdecydowanie cenę i mieć samochód taki, jaki sobie tam zapragniesz. Także konkludując, czy się opłaca? Opłaca się, ale w moim przypadku, to jest moja subiektywna opinia, że jeżeli będziesz to robił sobie, jeżeli będziesz kombinował, może złe słowo kombinował, ale jeżeli będziesz chciał na tym zarobić, kupić, zarobić, to gdzieś po drodze możesz wpaść w taką pułapkę, że albo będziesz chciał utrzymać swoją marżę i będziesz musiał zdecydować i to będzie kosztem części, czy usługi, czy czegokolwiek, czego się nie zrobisz, żeby wyjść na swoje. Wszystkie te dotychczasowe odcinki, które wrzuciłem z odbudowy GT4, czy też Boxstera, jednego, drugiego, czy wszystkich samochodów, Lancera, BMK i tak dalej, nazbierało się trochę, czy nawet i tego, nie mają jakby takiej ceny. Wiecie dlaczego? Bo już we wcześniejszych odcinkach mówiłem, że podczas tej całej podróży odbudowy poznajesz ludzi, z którymi możesz się znać do dziś, z którymi się możesz pokłócić, czy też ewentualnie z ludźmi, którzy pomogą Ci w innych projektach. Powiem Wam tak, tego właśnie się nie da kupić. I wychodzę z założenia, że Dopóki będzie mnie stać, dopóki będzie we mnie ta pasja, będę odbudowywał te samochody i będę poznawał nowych ludzi, z którymi będę robił te projekty. Natomiast jak już jesteśmy przy projektach, to chciałbym bardzo Was serdecznie zaprosić do nowego projektu, tylko właśnie nie wiem, co pierwsze wrzucać, bo mamy projekt odbudowy 993, to jest tego właśnie, którego widzicie na ekranie, ale też za chwilę Wam pokażę Wam drugie zdjęcie. Kupiłem BMW M2, M, jak to ja nazywam, już go nazwałem przewrotnie, M2 Competizione. Ja wiem, że po niemiecku powinno być, ale ja sobie po włosku wymyśliłem Competizione. I nie wiem, czy najpierw wrzucać te odcinki z BM-ką, czy z 993. Nie ukrywam, że na chwilę obecną, dzisiaj mamy luty, ten samochód za kilkanaście dni przypłynie i będzie. Natomiast 993 jest już w trakcie robienia i myślę, że tam więcej materiałów będziemy mogli mieć. Natomiast BMW M2 zostało zakupione. Nie będę Wam zdradzał szczegółów, jeżeli chcecie, to zostańcie na dłużej. Subskrypcja i lajker mile widziana. I oczywiście komentarz, czy jednak pójść w kierunku tego samochodu 993, czy jednak M2. W tym odcinku byłoby, słuchajcie, tyle. Mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu otworzyłem Wam oczy i w jakimś tam stopniu pomogłem podjąć jakąkolwiek decyzję. Jeżeli chodzi o jakby test tego samochodu, to pozwólcie, że nagram, może jak będzie już trochę cieplej, nagram, poużytkuję go i wtedy będę mógł więcej powiedzieć na temat tego samochodu, jak się sprawdza, jak się użytkuje, czy ma jakieś wady, czy nie ma wad i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ śmieję się tym wszystkim testerom, którzy dostają na 2-3 godziny samochód i oni o tym samochodzie wiedzą tyle, że mogą, słuchajcie, nakarmić wszystkich informacjami, jakby ten samochód testowali przez rok czy dwa. Słabe to. Dlatego ja staram się testować samochody sportowe, bo feedback jest na bieżąco, bo od razu możesz poznać na to, jeżdżąc na torze samochodem sportowym, czy działa, czy reaguje, czy oddaje to, co chcesz od niego dostać. Tak, a jeżeli chodzi o jakieś limuzyny, czy też jakby samochody, które są typowo takie do miasta i tak dalej, i tak dalej, to uważam, że testowanie musi być poparte, nie wiem, dobrą ilością kilometrów, czy też miesięcy jeżdżenia i użytkowania w różnych warunkach. Dlatego ten samochód będzie testowany za jakiś czas i powiem Wam, szczególnie po dłużej podróży, powiem Wam, jak mi się tym samochodem pojechało w góry i jak zobaczycie, jak byłem przygotowany. Także w tym odcinku byłoby tyle. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że zostawisz łapkę, dasz jakiś komentarz i lajka. To przyczyni się do tego, że będę miał więcej chęci do tego, żeby kręcić Wam takie materiały. Strzała. Cześć.